Leo!
Tutaj, dziadku, chodź. Zobacz.
Wołałaś mnie. To o co chodzi?
Tak, znalazłam taką ciekawą ziemię, która wygląda bardzo dziwnie i w ogóle ma taką dziwną, klejącą konsystencję.
Co masz? Ziemię?
I ja się zastanawiam, dziadku, czy może wiesz, co to jest?
Musisz mi to pokazać.
Zobacz, tutaj jest. Jest tego tutaj bardzo dużo.
Tutaj? Leo! Nie, nie wierzę. Wow! Super!
Co to, dziadku?
To jest glina, Leo! Glina!
Glina?
Kiedyś dawno, dawno temu, jak nasz ród dopiero powstawał, to było jakieś 300-400 lat temu, czy tam 500, zależy jak będziemy to liczyć. Jeszcze w tamtym okresie na terenie właśnie naszej rodziny, wtedy jeszcze były takie czasy, że narzędzia i, może nie narzędzia, ogólnie takie narzędzia bardziej kuchenne, ale głównie takie półmiski, jakieś talerze, kubki, naczynia, one powstawały wtedy z gliny jeszcze. Wtedy jeszcze używaliśmy gliny, wypalaliśmy tą glinę, takie były czasy. Nawet jakieś tam pozostałości w naszym rodzinnym muzeum pozostały po tych naczyniach, takich pięknych, zdobionych. Były niektóre malowane farbami takimi pięknymi i właśnie używali gliny. Wiesz, co to znaczy, Leo? Że będziemy mogli stworzyć podstawowe naczynia, będziemy mogli je wypalić. Być może będziemy mogli zrobić na przykład formy do wytapiania miedzi. To nam, bo mamy już te samorodki miedzi, ale jeszcze musimy mieć formę, żeby jakoś ją wypalić.
Wow. Tak.
I czyli bierze łopatę w dłoń, masz łopatę?
Mam.
Bierzemy łopatę w dłoń i patrz, jak kopiesz taką glinę, to wypadają takie bryłki, takie fragmenty gliny. I potem ci pokażę, jak się lepi z gliny różne takie naczynia, formy.
O! Będę mogła gotować i robić różne pyszne zupki?
Tak! Leo, posłuchaj, nawet piec będziemy mogli zrobić z gliny jakiś taki, tylko trzeba będzie to zrobić porządnie, z takiej dobrej gliny, jakiejś takiej lepszej. To jest niebieska glina, a jest jeszcze jeden typ gliny, taki bardziej ogniotrwały i z niej można będzie zrobić taki lepszy piec na przykład. Ale to później.
No ale fajnie, że znaleźliśmy coś takiego.
Cóż to? Piaskowiec, krzemień, krzemień. O.
O, kolejny krzaczek.
Zbierać te krzaczki, bo dzięki, wiesz, ty w sumie może będzie można zrobić jakiś lepszy napój z tego, wiesz, jakieś żurawina, może...
Już mam dużo krzaczków. Och, dziadku, a ja myślałam, że ty na odwyku jesteś.
No chyba jestem, ale w sumie ten odwyk taki nieplanowany, wiesz, wnuczko, jak to tam jest.
No rozumiem.
Bo wiesz, zauważ, że jeszcze przed chwilę, no chwilę temu praktycznie jeszcze była ta impreza, prawda, urodzinowa twoja.
Tak, pamiętam. I wiesz, dziadku, co jest najsmutniejsze? Że nie zdążyłam się napić Esperanto.
No to miało być twoje pierwsze Esperanto w życiu.
No właśnie.
Ale spokojnie, znam recepturę na pamięć lepiej niż własną kieszeń.
Być może uda się zrobić Esperanto nawet tutaj.
To w dziadku nie wątpię, ale... Ach, bardzo ma skomplikowany skład, prawda? Choć ja wiem, że jeszcze nie poznałam tego składu, bo jestem za młoda, ale...
Mogę ci zdradzić taką pewną tajemnicę, że do stworzenia Esperanto jest specjalny przepis, ale to nie chodzi tylko o przepis, ponieważ ze stworzenia Esperanto zrobiła się cała filozofia. No, te drzwi są piękne.
Kocham te drzwi.
A też się kocham. Zobacz, trochę tutaj zrobiłem ten lepiej ten domek. Zrobiłem, patrz, znalazłem kościastą glebę w ruinach, potem trzeba ją przesiać.
O!
Potem ją przesiejemy, bo w niej mogą być fajne...
Wygląda strasznie.
Tak wygląda, ale to przesiejemy.
Pomyśl, dziadku,
Mogą tu być rzeczy jakieś. Tak.
ile tam musiało zwierzątek umrzeć.
Albo ludzi, nie daj Boże.
O Jezu, dziadku!
Zobacz, mamy drewno opałowe, mamy półeczki, mamy... Tu będzie potem tutaj będzie bardzo dużo włóczni. Mamy jeszcze dwie łopaty w zapasie. I teraz tak, o nie, wypalona pochodnia. Przyda się nam więcej pochodni. A jak możesz, to zrób zapas pochodni.
Pochodnie są jeszcze, dziadku, na zewnątrz.
No, wypalone albo zgaszone.
No, będzie łatwiej podpalić.
Przyda się ich trochę więcej. I myślę, że za jakiś czas udamy się na ten półwysep i na tym półwyspie zaczniemy budować większy dom. Ale najpierw musimy mieć podstawę, jakieś lepsze narzędzia.
Tak. Dziadku, a masz trochę trawy?
Trawy dwa tylko, za mało. Brakuje nam trawy.
Aha, to ja pójdę.
Trzeba pozbierać, ale wiesz co, może najpierw na szybko pokażę ci, jak się lepiej z gliny, nie? Mam taką glinę w ręce, nie? Taką glinę mogę sobie usiądę sobie nawet, o tak.
Mhm.
I teraz mogę tutaj na przykład położyć shift i plus prawy na ziemi. Otwiera mi się, przepisy mi się otwierają, tobie też?
O, tak.
O, co robisz?
O nie, wilki słyszę. Nie lubię wilków, dziadku.
Teraz tak, ja na przykład zrobię, potrzebujemy tygla, żeby zrobić miedź. Ty możesz, o, ty zrób, ja zrobię tygiel, ty zrób garnki na przykład.
O, zrobię.
A możesz jeden albo cztery garnki.
O.
Mam pomysł. Zróbmy jak najwięcej rzeczy z gliny, a potem wszystko razem wypalimy w jakimś piecu. Zaprojektuję jakiś piec do wypalania gliny.
Ale dziadku, muszę powiedzieć, że takie bawienie się w glinie, choć to są bardzo poważne rzeczy, są bardzo fajne.
No to jest bardzo ciekawe, to prawda. Znaczy fajna zabawa. Można... Wiesz, kiedyś to było tak, jak już nie robili, jak zaczęliśmy robić nasze naczynia z porcelany, nasza porcelana Via Patro, znana na całym świecie, to też kiedyś tym się zajmowaliśmy, tylko wiesz, to twój pradziadek praktycznie, on wymyślił przepis na Esperanto i zmieniliśmy troszkę dziedzinę naszego rodu, nie?
Mhm.
Bo wcześniej to właśnie porcelaną się zajmowaliśmy tak bardzo. No teraz też jeszcze mamy jakąś tam fabrykę tej porcelany. Ty, patrz! Mogę ci pomóc. Widzisz?
O!
<laughs> Tak, trzeba uważać.
O, i popsuć też mogę.
Dziadek ma strasznie słabą pamięć. Dziadek wszystko za...
Tak, ale przepis na Esperanto nigdy dziadek nie zapomni.
Słuchaj, nie zapomnij, bo ja to jest jedna rzecz, to jest jedyna rzecz, którą tak wkuwałem, naprawdę. Bo wiesz,
No bo tak naprawdę, dziadku, Esperanto to twój sens życia.
tak, to jest w ogóle takie coś, że to jest nawet specjalna filozofia, ja ci powiem. Zanim zaczniesz tworzyć Esperanto, musisz dokładnie znać tą filozofię na pamięć. Trzeba dokładnie ją rozumieć, bo wiesz, to nie jest zwykłe wino. To jest specjalne wino i to jest... Ono jakby ma własne życie, to wino. To znaczy, że musisz je rozumieć, żeby coś zrobić, musisz to zrozumieć wewnętrznie, jakby sobą, żeby poczuć się, wiesz, w pełni jak to wino. Nie wiem, czy wiesz, o co mi chodzi, bo to wino nie jest zwyczajne. Ale właśnie zanim jest zdradzany przepis na to coś, to zawsze najpierw jest taki specjalny egzamin i receptura na pamięć, i znaczenie tego wina, oraz to, jakie ma właściwości, czego nie wolno z tym winem robić, czego, wiesz, cały jest kodeks nawet karny. Jak coś przypadkiem jak coś zrobisz z tym winem nieodpowiedniego, z tym Esperanto, to wiesz, nawet rodzina może cię na przykład wykląć, nie?
Wiem.
Przykładowo.
Dziadku, a tak naprawdę to ile ludzi z naszej rodziny zna przepis? Bo mi się zawsze wydawało, że tylko głowy rodu go znają.
Bardzo mało osób. No właśnie, to jest nasza największa tajemnica. Ile razy ciotka Bożenka chciała znać tajemnicę. Wiele razy nawet próbowała raz ukraść recepturę z naszego tajnego banku, tak, no, naszego afera wielka.
O Jezu, pamiętam, była wtedy awantura na cały dom, na...
Tak, prawie był nawet sąd rodzinny, prawie ją wydziedziczyliśmy.
No ale się obroniła.
No,
Ona to straszna manipulantka jest.
no bardzo manipulantka. Wiesz, ona takie... Wiesz, ona by najchętniej to w Esperanto, wiesz, zaczęła robić dla wszystkich, nie?
Dziadku, a...
Tylko wiesz, co by się wtedy stało.
Oj, dziadku, nawet nie chcę o tym myśleć.
To byłaby katastrofa na skalę globalną.
Tragedia.
Teraz widzisz, powstaje pierwsza forma, będziemy mogli zrobić kilof. To co, kolejny etap. Przyda się trochę więcej drewna. Pójdę pościnać tego drewna sporo, bo musimy mieć przede wszystkim... O, zrobię też... O, może tutaj byłby zbudowany, tutaj zbuduję może pierwszy piec do wypalania, taki większy troszkę. Chyba glina się nie zajmie ogniem, tak myślę, nie? Glina ze słomą.
Chyba nie.
Chyba jest dobrym izolatorem.
Jak będziesz miała chwilkę czasu, to nazbieraj sporo trawy, nie?
Dobrze.
Sporo trawy. Będziemy potrzebować jeszcze dużo gliny ze słomą. Przy okazji więcej pochodni, więc zapas trawy się nam przyda, no naprawdę się przyda. Prędzej czy później cała ta trawa się przyda. Sosna? Klon nawet, no proszę. Niezły teren. Prawdziwe północne lasy, chyba, no nie wiem, czy jesteśmy na północy. Nie wiem, czy to w ogóle jest planeta, nie?
A właśnie. Ciekawe.
Jak myślisz, czy ten świat jest płaski?
A może ten świat...
Czy jest kulisty?
Ojej. Dobre pytanie. Bo nasz świat poprzedni był okrągły, nie dziadku?
Powiem ci nawet, że mieliśmy w naszej rodzinie podróżnika. Gerwazy się nazywał. Gerwazy się nazywał. To było jakieś, nie wiem, 200 lat temu. Opłynął dookoła naszą planetę statkiem, zabrał się w podróż. Taki podróżnik był z niego. On bardzo lubił podróżować w różne miejsca. I no i przy okazji to było dobre, ponieważ to tak naprawdę dzięki Gerwazemu zawdzięczamy taką globalną sławę naszego rodu. Przecież on promował jeszcze wtedy naszą porcelanę, ale już także powoli pokazywał to nasze wino, to Esperanto, powoli je, bo wiesz, Esperanto jest w wersji tajnej i Esperanto jest w wersji takiej publicznej, dla ludzi. One się czymś tam różnią.
O nie, wilka słyszę.
O, te wilki tutaj wszędzie łażą. Trzeba będzie naprawdę przygotować, zabezpieczyć ten teren. Także Gerwazy opłynął dookoła świat i przy okazji to była taka pierwsza osoba, która rozpromowała na całą planetę nasz ród. Więc tak naprawdę Gerwazemu ród Via Patro bardzo wiele zawdzięcza.
W ogóle mój brat był jego ulubieńcem, w sensie mój brat był fanem.
Jakieś ruiny. Twój brat też bardzo sporo podróżował w swoim czasie.
Bardzo, tak.
Chyba słyszę szczeniaczka.
Bardzo dużo lubił słuchać jego opowieści i koniec końców nie.
No ale wiesz, to był już dziadek Gerwazy, on już miał swoje lata i...
No. I właśnie pamiętasz mój brat ostatni raz, kiedy go widziałam, to chyba było z 2 lata temu, co on wyjechał na pobliski kontynent, by szukać różnych przepisów innych, żeby...
Tak.
Ech.
Chyba kurę słyszałem. I wilka, o nie!
Kuna?
Wilka słyszę.
Chyba się skryję, bo się boję, dziadku. O, mam już tak traw.
Słyszę szczeniaczka i słyszę wilka.
Tak trawy to jeszcze jest dosyć malutko, ci powiem.
A ja już mam stak trawy.
I jeszcze będziemy potrzebować dużo patyków. Wiesz co?
To zaraz też pójdę.
W sumie będziemy potrzebować trawy też do pieca. Bardzo dużo trawy. Zbieraj ty trawę i patyki, tyle ile zdołasz.
Dobrze.
O, witaj, witaj Lea, witaj wnuczko.
Dzień dobry.
Dużo tych krzaków, naprawdę.
Będzie dużo jedzenia za kilka dni.
No, będzie można coś w końcu się najeść, tak porządnie. Gerwazy, jak jeszcze podróżował po świecie, na drugiej stronie naszego globu był taki kraj, gdzie była taka historia z takim gościem, który ponoć nazywał się Subaru. To taka historia, taki mit, legenda z tamtego narodu. I ten Subaru ponoć właśnie się odradzał, nie? I to ponoć bardzo, bardzo źle to ponoć wpłynęło na jego psychikę. I że się tak strasznie, nie wiem, tak, no depresję chłopak miał i tyle. Więc musimy tak samo chyba pilnować tego, żeby, jeżeli my się też możemy odradzać, to musimy uważać na to, żeby nam się coś z naszą psychiką nie podziało niedobrego. Więc może zabezpieczmy nasz świat do tego stopnia, że nawet jakby nawet coś tam się stało, to będziemy mogli na przykład zadbać o to, żeby wypocząć odpowiednio, regenerować się, nie? Odpoczywać, wypoczywać. Rozumiesz?
Tak. I mogę się dziadku...
I właśnie, i teraz pytanie, jeżeli się tutaj, jeżeli ten świat ma taką zasadę, że my się odradzamy, to pytanie, czy ja się tu będę dalej starzał, czy nie?
Ojej. Ale ja myślę, że dziadek się nie będzie tak starzał za bardzo. Dziadek wie, czego to zasługa.
Znaczy, tak, ale najpierw musielibyśmy mieć troszkę większy zapas, wiesz czego.
Tak.
Niestety aktualnie nie mamy takich możliwości, może troszkę później się uda.
A może jeszcze działa to na dziadka?
No myślę, że przez jakiś czas na pewno. Raczej wpływ raczej się utrzymuje bardzo długo, tym bardziej jak się coś takiego pije, no prawie codziennie, na przykład do obiadu, nie? Takie wytrawne Esperanto. Ale to ten. Chcesz zobaczyć piękną, gigantyczną wieżę z drewna opałowego? O, patrz, mam jeszcze jedno nasiono sosny. Posadzimy je na przykład przed domem. Naszym tymczasowym domem. O, tu, patrz. Chodź, zobacz. Patrz. O.
Wow, fajne.
No, zobaczymy, czy wykiełkuje. Dobra. No to ja szybciutko to... Ile mamy włóczni? Policz. Ja mam jedno przy sobie.
Ja mam cztery. Ja mam cztery. A tutaj jest jeszcze jedna.
Zrób jeszcze może z dwie, trzy włócznie, jak masz kamienie. Włóczni nigdy nie za wiele.
Nie wiem, Leo, jak ja to robię. Musisz zobaczyć, bo to jest dziwne.
Wow.
Ja nie wiem, jak ja to robię. To jest naprawdę dziwne.
To się przesuwa do góry, jak ty stawiasz na dole.
Ale jakim cudem to tak działa? To nie ma żadnych...
To przeczy prawom fizyki, dziadku. Ale już były dużo takich sytuacji.
Słyszę wilki. A co by było, jakbym to podpalił?
Dziadku! Ani się waż!
Spokojnie, nie będę robił tych swoich głupich eksperymentów, ja wiem. Już kiedyś mi się oberwało za te eksperymenty moje takie...
Dziadku, trzymaj więcej włóczni. Postawiłam ci dużo. I chodźmy polować.
<laughs> Co to jest?
O Jezu!
<laughs>
Wysokie.
Drewno do gwiazd, drewno do gwiazd, drewno do gwiazd. Tylko gwiazd jeszcze nie ma. Dobra, włócznie.
Tak, postawiłam ci.
O Boże, a tu dwie, dobra. Mamy włócznie.
I chodźmy upolować koziorożca.
Lepiej może owce, bo koziorożce to wie.
Bo owce...
A właśnie, chyba pancerzy nie mamy. Zużył mi się pancerz, o tobie chyba też.
Tak, też.
Trzeba będzie potem zrobić pancerze kolejne. Dobra, to może idziemy z tym, co mamy.
Kurczaki, wilki, dziadku!
Wilki?
Dużo wilków!
One są wszędzie. Skąd one się biorą? Czy nie wiem. Mam dziwne wrażenie, jakby ktoś nas po prostu tutaj po prostu, nie wiem, chciał, nie wiem, jakoś nastraszyć? Bo to skąd te wilki się ciągle biorą same z siebie? No to jest totalnie dziwne.
No właśnie, dziadku, poza tym już tyle upolowaliśmy.
A one się dalej pojawiają. Jakby ktoś je po prostu, nie wiem, odradzał? Czy to jest dobre słowo? Jak to inaczej określić?
Tworzył?
Stworzył, ale... Może?
Dziadku, umiera z głodu, czy nie?
Tak, regularnie. Co jakiś czas umieram z głodu.
To właśnie te dziwne te paski, nie? Na dole.
Tak, ja nie wiem, skąd one się wzięły. Ale wiesz co? Mam pewną teorię. Kojarzysz...
Dziadku, chodź!
O, chyba cię widzę.
Chodź na jedzonko!
Tak. Zobacz, jesteś... Wow. A jakby to tak podpalić, to byłoby dużo światła.
Dziadku!
<laughs> Ja nie wiem.
To ja ciebie podpalę, mam pochodnie.
Dobrze, nie będę tego robić. Przepraszam.
Dziadek w łeb dostanie.
Ja przepraszam, przepraszam, przepraszam. Mam stak patyków. Trochę to nam... O, jedzenie!
To się da jeść? To zjadalne? Niestety. Patrz, nasiono brzozy.
Tak, to jest mięsko. O.
Zobacz, jak wygląda jak taka ta gąsienica.
Dziadku.
Jest troszkę ciasno, jest przynajmniej dobry dach.
I jest ciepło.
Mamy ognisko, jest ciepło, mamy cieplej, mamy narzędzia, mamy drzwi, które co prawda wypadają, ale mamy. I jakieś mamy nadzieję na lepszą przyszłość. Nie pozostaje nam nic innego, jak tylko zjeść dobre jedzenie i pójść spać.
Tak.
Tak.
<chuckles> No to dobranoc, dziadku.
No to dobranoc, Leo. Już idę, papa.